O Jezu, mam serduszko, zginę! Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Miki, a dzisiaj ze mną jest od lewej.
SXSANIKS.
Mikrus.
Fap, fap, fapcio!
I stick.
No i jest to nowa seria. E, nie mam jeszcze co prawda nazwy do tej serii. <laughs> Fapacze. Ale, ale, ale jest to tryb survivalu czy survivalu, jak wolicie, i będziemy coś ogólnie tutaj tworzyć. Oczywiście jeszcze pomysłów na to nie ma, ale mam nadzieję, że coś zaraz wymyślimy. No, chcecie coś powiedzieć?
Ja zarezerwuję sobie drzewo.
Aha.
Ja się buduję z Fabio.
Pedał. A, jeszcze chciałbym dodać w ogóle, że ym, tu ten, oto tych dwóch, o, to są bliźniacy, jak sami widzicie.
Uuu.
I tak, ym, no dobra, może zacznijmy, nie wiem, od, od, od osiedlenia się, co? I oczywiście, jeśli macie jakąś nazwę ym, dla tej, o, dla owej serii, to piszcie oczywiście propozycje w komentarzach.
Ja byłem...
Yy, na pewno rozpatrzymy to. Dobra, wiecie co? Ja może sobie zrobię już... Fajnie, że mi ktoś drzewo podpierdziela cały czas. No.
Dobra, gdzie jest ten mój bliźniak w Minecrafcie?
Ej, no zostaw mi to drzewo!
Dobra, tu. Dobra, idziemy gdzieś, nie?
Drzewo mi kradniesz.
Dobra, to ja się lepiej z Stickiem wybuduję.
Drzewo mi kradniesz.
To jest moje drzewo.
Jezu, napindalałem tym pedałem.
Choć może to weźmiemy. Masz siekierę?
Okej, okej, okej.
Albo coś takiego?
Macie siekierkę? Ej, macie siekierkę?
Stick.
E, nie.
Jak to nie? Jak to nie?
Stick, ja ci radzę iść do kopalni. Tak.
O, to jest kopalnia.
I żebyś... Żebyś wydobył trochę tego. mm, Kobla. Ja tu naścinam drewna.
Dobra, masz deski.
Ej, ja wam będę przeszkadzał we wszystkim.
W sumie drewno znaczy.
Ej, co wy tworzycie i gdzie chcecie tworzyć? Kurwa, ale napierdalałem petardami, no.
E, gdzie jesteś?
O, o widzę Mikruza.
Tu jest ta jaskinia. Idziecie do tej jaskini może?
A możemy iść.
Po pierwsze, to jest moje drzewo.
E, czekaj, ja tu zrobię drogę.
Dobra, ej. Sanix, mam prośbę, daj mi mieczyk. No, daj kamienia. Daj kamienia.
Ty wziąłeś moje itemy!
Czekaj.
Daj kamienia. A właśnie, mam miecz, jaki fail. Dobra, mam. Dzięki.
Ty... O właśnie!
Dzięki, Sanix. Jesteś zajebisty.
Ej, Miki! Miki!
Dzięki, Sanix.
Proszę.
Miki!
Dzięki.
To...
Ups.
<laughs>
Żyjesz?
Nie!
Sorry. Ja nie wiedziałem, myślałem, że masz pełne y, H P.
Jem dwa serduszka.
O Jezu.
Mikrus, stworzyłeś patyki?
Jezu, wybacz mi. Możesz się tepnąć.
On wziął moje itemy!
Tam leży miecz, weźcie go sobie. M- miecz wywala, macie, leży.
Dobra, idę do jaskini. Będę psadził.
Chcesz
Psadził ze...
Myszka mi się zepsuła.
trochę kobla? To mam.
Się nie wytepać.
Psadził ze stickiem. Ej, oczywiście jeszcze taka prośba do was, e, szanowni widzowie. E, e, piszcie, jak często chcecie, aby ta seria pojawiała się na serwerze.
Ej, no czemu wy mnie bijecie? Mikrus. Mikrus. Trzymaj kobla.
Dobra, chodźcie do tej jaskini.
O Boże się.
Ej, Creeper,
Stick, ja mam...
I zrób siekiery.
Creeper. Patrzcie, jaki kurwa cheater.
No dobra.
Zawsze smutny. O, idzie do mnie, idzie do mnie. Nie podchodź.
Ty też znowu biegłeś.
Oj, wybuch.
Y, Creeper?
Okej, dobrze, że dźwięki z gry. Tarara.
Dobra, to ja może u góry będę kopał.
Stawiam może na pięć procent.
Stick, gdzie jesteś?
Czekajcie, może sobie podgłośnię.
E, ja? Gdzie ja jestem? Ja jestem nadal w tej jaskini. Masz te w końcu siekierki?
Oczywiście.
Okej.
No to daj je.
Dobra.
Teraz jest dźwięk. Co robisz, Fabio?
Chodźmy ścinać.
Ja zbieram y, żwir na strzały.
Mhm. Dźwięk strzały.
O, on to zawsze, on to zawsze.
Ej, może zrobimy coś... Albo może nie. Ej, chodzi mi, żeby na tym serwerze zrobić coś takiego, że nie wiem. Może będziemy jeszcze zaprosimy kilka osób, e, które by chciały grać.
E, tego, reggae. Reggae na przykład.
E, i, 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 i wiecie, i może zrobilibyśmy coś w stylu gildii albo coś takiego.
O, można zrobić.
I wiecie, i byśmy po prostu robili takie wojny między sobą, żeby to nie było aczkolwiek takie nudne.
Albo dolinę.
Tak, i ja właśnie kopię węgielek sobie i jestem koksem.
Ty chcesz bić widzów.
To jest niegłupi pomysł.
No pewnie, oczywiście propozycje są dla widzów.
Chcę bić widzów.
I oczywiście, jeśli chcecie się dostać na owy serwer, to naprawdę możecie spełniać minimalne wymagania, aczkolwiek mieć zgrabne mikro i nie zachować się jak y,
Ja pierniczę.
Ja.
mikrus.
Fabio. <laughs>
Oczywiście, jak zauważyliście, jest dwóch mikrusów na serwerze, ale to będzie dla was zagadką i mam nadzieję, że się nie dowiecie czemu. Jezu, ja zabłądziłem! <laughs> Ej! Fucking nietoperek lata mnie tu. O dobra, wiem już skąd jest, przyszedłem. Ej, pomożecie mi? Chodźcie, wszyscy pójdziemy kopać kobla.
Nie. Ja ci nie pomogę teraz.
Kobla pójdziemy kopać, co wy na to?
Ja sobie kopię drewno.
Ja tylko po diamenty.
O ja pikole. E, dobra, mam jeszcze tu. Diaksy, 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 haksy. Dobra. Ej, co wy chcecie tam w ogóle wybudować? Ja wam pomogę.
Ja buduję się drewno.
Nie chcę nic, nie chcę nic mówić, ale ja już mam prawie domek skończony, nie?
Bo ja ogólnie moja...
Stick, ty zrobiłeś...
Aha, to ja, to ja idę ci go przetestować, że tak powiem.
Ja mam...
Prawie. Dopiero zacząłem budować szkielet, nie?
O, żelazo, żelazo, żelazo. Znalazłem żelazo.
Gdzie jesteście?
E, w jaskini ryję. Dobra, wezmę sobie to żelazo. Oczywiście jest coś ciemno może. Gdzie jest gdzieś jasność? Y, jasność, jasność. Gdzie jest jasność? Ustawienie graficzne.
Macie może sadzonki drzew?
Wow.
Nie.
Bo ja mam mączkę kostną.
To nie
Ja mam.
Dobra, jest w sumie na fulla jest.
Ja mam sadzonki drzew.
O! Podrzuci ktoś mi.
Okej, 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 okej. Co wy tam tworzycie? Dzieci? Dzieciaczki?
Dorosły.
No ha, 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 raczej jak wiesz, w ogóle dwa tysiące trzynasty i, i w ogóle jakby to powiedzieć odjazd. E, tak, i właśnie i Olek, ty. Patrzcie, jaki cheater.
Myszka mi się zepsuła.
O.
Dobra, Stick, mam dwa staki drewna.
Ja wiem, co zrobię.
Fuck!
To daj je tu.
Czekajcie.
Tom.
Oj.
Nie zaglądaj!
Ale ja... Co ty, stary? Chciałem odłożyć trochę rzeczy z ekwipunku mojego. E, co, coś ty się budujesz na tym drzewie?
Łopata by się przydała, wiesz?
Pedały.
Ej, gdzie wy jesteście? Gdzie wy jesteście? Bo ja zabłądziłem, ja bym wam pomógł coś zbudować.
A weź się przerób może, co?
Miki, budujesz sam domek?
Nie, to, to masz. Nie, nie, nie.
Ja bym ogólnie z kimś to zbudował, bo moja sama wyobraźnia nie jest aż taka za,
Przerobimy je.
No to dawaj
wiesz,
To może ja z tobą.
ze mną, wiesz jak ja cię lubię.
za fajna.
Wiesz jak ja ciebie lubię, Miki.
To mo...
A tutaj jesteście. Dobra.
Ty zawsze musisz mnie walić.
Kurde.
Co ja? Ja sprawdzam, czy lagi są.
A ci miąsko?
Okej, dobra. Zrobimy chyba różową podłogę, wiesz? Bo potrzebuję dwa wtedy te.
Pedałki.
Mówiłem, pedały.
Patrzcie, jakie pedałki. Fabio, my musimy zrobić jakieś tajne, sekretne wejście, żeby oni nie wiedzieli, wiesz? Taką, wiesz, taką naszą, naszą tajemną, wiesz, żeby oni nie wiedzieli.
To ja muszę iść.
Co ty na to?
Ludzie, ja muszę iść teraz. No to cześć.
O, no to pa.
No cześć.
Dobra. Fabio, co, budujemy coś?
No ale gdzie?
Ej, masz mięsko może? Bo ja mam tylko goblinowe mięsko, mogę się zatruć.
Goblinowe?
Już się zatrułem, już, zobacz, bąbelki, ale śmierdzę, nie myłem się dzisiaj, ja pikole. Dobra.
O, ja idę na bagna.
Okej. Co on tutaj mnie... On w tej skrzynce nic nie miał, jaki żal. Ej, czekaj. Ja mam, yy, mam tak, węgla i mam trochę...
Też mam.
Je, jeszcze mam... Ty, żelazo miałem. Gdzie jest kurwa?
Ale Stick to brzydko wygląda.
Ej, idziemy wybudować na
Nie.
Ale nie mamy innego
bagna?
Mam, ja mam cztery żelaza.
drewna, potem to ulepszymy, wiesz?
Nie, e, chodź coś
Tu?
Albo, albo się przebudu...
zbudujemy.
pójdziemy gdzieś indziej.
No to zrób mi siekierę.
Okej?
Siekierą ci zrobić?
Tak.
Stick.
Spoko, to chodź, już mam siekierę.
No mów.
No pójdziemy sobie gdzieś indziej.
Chodź, Fabio.
Ja pizgam, kurna, moja myszka!
Ale to już jest noc, po co?
Chodź, siekiera czeka na ciebie.
Tu możemy przeżyć. Jeszcze tylko dach i mamy skończoną robotę.
Chodź, Fabian.
To będę z tego rąbał, nie? A ty idź po miąsko, załatw.
Mięsko?
Rzuć. No.
Dobra, w poszukiwaniu dzikich świń.
Tak, fuck, nie z tego.
W sumie to ja też jestem głodny.
Bo ja mam inne drewno jakby co. Trzymaj.
Masz ile drewna? O, dzięki, dzięki.
Fabio, wiesz co możemy zrobić?
Jestem murzynem.
To mi się przyda.
O, patrzcie, teraz będzie parkour.
Jestem murzyn.
Teraz będzie, teraz będzie parkour. Jesteśmy murzynem. Niga team. Niga.
Gdzie to mogą być dzikie świnki?
Dobra.
Widzieliście gdzieś mięsko?
Ja widziałem.
Gdzie?
<laughs> Tam w górach.
A, w górach.
Było, było pełno świń.
Ty, zrób mi łódkę, ja tam popłynę.
Ja tam płynę zaraz.
To czekaj, rzucę ci. Masz, Miki. Na skrzynce leżą.
Ty, wiesz co? Wiesz co, ja mam taki pomysł. Może zrobilibyśmy yy, takie, wiesz, tak jakby yy, port moglibyśmy zrobić.
Stick, ja idę na chwilę.
Ej, to jest fajna oaza, nie?
Fabio?
Tak dookoła domki by były.
No właśnie, to nie jest taki głupi pomysł. I właśnie o tym chciałem ci zaproponować. Mo- chcesz goblinowe mięsko?
Nie.
Ej, potrzebuję łodzi. Dajcie mi łódź.
No chodź tutaj, chodź do mnie.
Gdzie jesteś?
No i ob- na skrzynce leżą deski.
Mikrus popłynął.
Nie oddam ci mięsa.
Nie, czekaj. Czy ty robisz na tym drzewie?
Ale w sumie, w sumie ja i tak wie, wiem...
Ej, ale on chyba chciał to drzewo sobie zachować, wiesz?
Ej, ale ja i tak wiem, gdzie wy będziecie w ogóle domek mieć, nie?
Gdzie?
E, nie wiesz, jak się robiło łódkę?
E, bo mam tą mapę, nie?
I nie ma?
Reigns Minima.
A.
O ty cheaterze, ty!
Ej,
<laughs>
Chcesz bana?
jak się robiło, ej, jak się robiło łódkę?
Taką... Taką jak wannę. Kształt wanny.
Okej, mam łódeczkę, idę na w poszukiwaniu mięska.
Uuu, ile świń.
Jak wrócę, to ma być tu taka willa, że chłopie.
Miki, pamiętasz jak zrobić kilof?
Yy, nie, cicho. Cicho, ja tu mam zminimalizowane i wiesz, yy, tutaj mam w Minecraft Wiki i mi to pomaga.
<laughs> Minecraft Miki.
O, szkielet, o nie, bo mam mało życia, fuck. Goni mnie cheater. Help me.
Ja mam domek zrobiony, więc możesz się schować.
Ej, weź. Masz mięsko?
E, ja, ja mam pięć mięska.
No o, ale masz przy sobie, ty gnoju. Dobra, zjem goblinowo.
I mam szkieleta, o fuck, fuck, fuck.
No właśnie go przyprowadziłem do ciebie. Dobra, idę po to mięcho.
Tu chodź, tu chodź. Wbijaj do środka.
Fuck! Zabije mnie, nie! On mnie zabije.
Do środka wbijaj.
Daj mi mięcho, daj mi mięcho.
Szybko, szybko.
Dawaj mięsko. Dawaj mięsko.
Dobra, idę go ubić. Tylko mi nie kraść trzciny.
Okej. Spoko, a po co ci trzcina? Cukier robisz?
Albo będę prokoksem, y, Protection cztery, nie?
Ty.
Sharpness pięć.
Mi też nie kraściny.
Dobra, dzięki, jedno ci oddam. Patrz, jakiś śmieć czeka na nas. Zabij go. Dobra. Yeah. Dobra, idę, idę po tą, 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 tą.
Dajcie żarć.
E, łódeczka i poszliśmy.
No nie bij mnie!
Widzieliście tu owce?
A, to ten. <laughs> Nie.
Nie.
Ale ogień, dobra.
Zanim ja się tam rozpędzę.
A, nie udało mi się. Dobra, idę tego, y, do... Na bagna, o.
A tam jest ścina moja przy domku. Nie brać.
Y, moja trzcina jest tam taka... Taka rozłożona, nie? Tak ostro.
O, widzę goblina znowu.
To są zombie.
O nie, popsułem łódkę. To są gobliny. Na tej serii, w tej serii Węgiel Style ja
Ma ktoś węgiel?
Gobliny?
mam.
Okej, uk.
To są gobliny. Gobliny mówią.
Łopa, goblin style.
Gdzie wy jesteście? Otworzę mapę.
Goblin, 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 goblin.
A ja mówiłem wam już, że moja babcia dostała petardą dzisiaj.
Dobra, no. Tak.
E, tak.
Setny raz się powtarzasz.
Nie, trzeci raz.
No ale to było zabawne.
O, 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 mam, mam, mam coś.
Świetne.
Ziarno trwałe.
Zawsze na babcię.
Mam świnki, ej!
Powiem jej to.
Mam świnki.
No teraz mi mówisz, jak ja tu szybko
Ja mam też.
No mu, chciałem wcześniej iść na bagna.
po polu.
Nie każ mi krzyczeć. Enderman, Enderman, pomóżcie mi, bo ja padnę! Dlaczego ten pająk bokiem biega?
To nie jest Enderman, to jest dwu... Yy, oczasty.
<laughs>
No kurwa, padam.
Na tej serii musimy nazywać inaczej, wiecie o co chodzi.
O.
Szkieletor. O Jezu, nie mam życia.
Czyli creepera nazwiemy wybuchowy.
Kurde.
Wybuchowy Johnny.
No okej.
Piskam, ja piskam. Wybuchowy Johnny, biegnie do mnie wybuchowy Johnny! Kurna!
<laughs> Wybuchowy. O, świnie znalazłem.
Wybuchowy bąbelek!
Wybuchowy bąbelek, bąbelek, bąbelek.
O, widzę tutaj skrzynkę.
Ej, wybuchowy bąbelek to będzie s- e, tego, e, tfu, slime.
O Jezu, ty, ja chyba zginę. Zdechnę chyba, jak tak dalej pójdzie.
O, jest, mam sadzonkę drzew.
Ja pizgam, ja pizgam.
Goblina sobie zeżrę. Goblina sobie zeżarłem.
Wy jesteście dalej w tej jaskini?
Ja pizgam! Kurna!
Fuck this... Y, mm, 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 goni mnie świnia. Znaczy szkieletor. A na szkieletor jak będzie się nazywał szkieletor?
Kostek.
Eee, Kostek. <laughs>
Kostek?
Kost... E, what the fuck?
Kostek cię goni?
Mam ich tu za dużo.
Miałem wybuchowy Johnny.
Kurde! Oni spiskują! Patrzcie na to! Wy tego nie widzicie, ale ja widzę, patrzcie. Spiskują! Nawet świnie są z nimi w mowie. Ała! O nie, ja zdechnę. Do wody. Fuck!
Ja pierdzielę, no.
Ej, yy, game over? A jeszcze nie, jeszcze żyję.
Ej, jakie miałem...
Jest!
Jedno serduszko miałem, chłopie.
Udało mi się, uciekłem od nich.
Patrzcie, oni spiskują na tej wyspie.
Musimy chwilę przeczekać do białego rana, nie?
No nie, on mnie goni nawet...
Nie wiem jak ty, Stig, ale ja...
Ej, to, ej, to była pierwsza noc, nie?
Jest.
On...
Ej, ale wiecie, że tutaj nie? Jak nastaje dzień, to te moby jak się palą, to oni do wody biegną, żeby się ratować?
Tak?
Ale ciekawostka, ja
No, to dane.
I to fajnie
pikole.
A wiesz,
będzie.
Nie wiem.
a my tutaj mamy wpis do jezior, nie?
No ja pierdzielę.
Nie tak po...
Parkour?
Ej, jakby to powiedzieć, właśnie do wody wskoczył goblin.
What the fuck? Jak wyskoczył?
Dobra, kurde. Kostek mnie gonił. Mieczyk mi się.
Uszkodził. Fuck
Dobra, jest u...
Ja tu potrzebuję jednej owcy.
this. A jakby ci to Fabio <laughs> powiedzieć? Mam trzy e, boczki? To są boczki? Co to jest? Schab.
Szabik, szabik.
Schabik. Schabik, schabik, schabik.
Gdzie ty w ogóle jesteś, Miki?
Ale oni tu spiskują na, na, na tej wyspie śmiesznej. Patrzcie, jaka fajna wyspa.
Wybuchowy Johnny!
Patrzcie, jaka wyspa.
Ja widzę wybuchowego Johnny'ego i dwóch
Ja pikole.
O!
spiderów.
Kamyki, kamyki, kamyki!
To nie są spidery. To są ośmioogoniaste.
To są...
Aha, dobra.
To są... <laughs>
Ośmiogoniasty nie bije.
Patrzcie, goblin nawet się miecie. Ja pikole.
Gobliny, gobliny!
Gobliny, gobliny, gobliny. Go... <gasps> Patrzcie, oni spiskują. Nie dadzą mi dojść do świń.
A będę miał że...
Aaaa, ja!
Dobra. Ośmiogoniasty. Ej, ziemniaki mi wypadły!
Oj, oj, jak mi psyklo.
Kurde, no moja myszka zasrana. Przepraszam.
Dobra, ja jeszcze żyję. E, ma ktoś y, mięsko?
Ej, zie... Tak.
Ja mam dwadzieścia pięć.
Tak, ja mam.
Oddam, oddam za mięsko szesnaście tropikalnych.
Tak, diaksów, wiemy.
Drewno oddam.
<laughs> Ja mogę ci dać jedno mięsko za stak diaksów.
Dobra, y...
A podrzucisz mi tu na drzewo, bo tutaj mam ośmioogoniastego i jakoś nie mogę zejść.
a, a jak świnki się nazywają? Gloria, Gloria!
E, pigi.
<laughs>
Czekaj, bo mnie wybuchowy Johnny tu próbuje zatychać.
<laughs>
Ole wyjek ten e, uderzył.
Mikrus, pamiętasz?
Ja.
Gloria.
O, dynię mam.
Fuck this shit!
Chcecie dynię? Jakie słabe wy jesteście.
Ojej.
Nawet nie, wy nie umiecie, nie umiecie parkura.
Zaciumam cię zaraz.
O, możemy parkurową trasę do siebie zrobić też.
Ja chciałem takie, żeby wejście zrobić parkurowe do siebie. Bo wiesz, bo ja robię odcinki z parkura, nie?
No i się reklamuje.
Kost, kost, kostek mnie prawie zabił.
Fajne, że nikt o, nich, o nim nie wie, nie?
Dobra, ty też jesteś na spawnie? What the...
jedenaście mam, żarcie mam jedenaście. Jak zeżrę, to będę miał...
Okej. Dobra. Jak wygląda Miki, gdzie jesteś?
E, jestem na tej wyspie spawnowej.
Ja idę zabić Endermana, żeby mieć perełkę.
No to pokaż gdzie. Ja cię nie widzę. O, patrz na mnie, patrz na mnie.
O, ale masz fajną głowę. Uważaj, bo Johnny się czai na mnie. Siema, dzięki za obejrzenie filmiku. Jeśli Ci się podobało, to zostaw łapkę w górę oraz ocenę poniżej. Chcesz obejrzeć poprzedni lub następny film? Wybierz okienko poniżej. Chcesz być na bieżąco? Nie zapomnij zasubskrybować. Pa, pa!